Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Koniec pierwszej wojny światowej. W Europie narodził się nowy porządek. Wraz z narodzinami nowych państw na europejskiej mapie pojawiło się też Wolne Miasto Gdańsk. Centralnym punktem tego obszaru, liczącego łącznie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy kilometry kwadratowe, było samo miasto. W swoich założeniach wielokulturowe miało sprawić, że wspólnie i zgodnie na jego terenie będą żyli przedstawiciele wszystkich narodowości. Niemcy, Polacy, Żydzi, Szkoci, Holendrzy czy Rosjanie. Obywatele Wolnego Miasta Gdańska. Po prostu Gdańszczanie. W tym okresie Gdańsk był miejscem niepowtarzalnym, pełnym ciasnych uliczek, majestatycznych kamienic, przechodniów, kupców czy statków cumujących na Motławie, z charakterystycznymi spichlerzami i górującymi nad domami wieżami kościołów. Takiego klimatu nie miało wówczas żadne europejskie miasto. Ciemne chmury nad Wolnym Miastem Gdańskim zebrały się, gdy w latach trzydziestych faktyczną władzę przejęli naziści. Ostateczny kres Wolnemu Miastu położyła druga wojna światowa.
Pokazujemy Wolne Miasto okresu międzywojennego, drugie Wolne Miasto Gdańsk. Chcemy, żeby zwiedzający poczuł atmosferę przedwojennego Gdańska, dlatego też pokazaliśmy zdjęcia starej gdańskiej ulicy, starych gdańskich kamieniczek. Jest to po prostu ulica Długa z przedmiotami, które wtedy znajdowały się w Wolnym Mieście. Mimo późniejszych lat wojny, okrutnej wojny, to ich wspomnienia były takie trochę uwznioślone. Pamiętali dobre rzeczy. Opowiadali nam o początkowych bardzo dobrych stosunkach z sąsiadami Niemcami. Większość z nich bawiła się jako dzieci z niemieckimi dziećmi bez żadnych przepychanek. Po prostu to były dzieci jednej ulicy. Jeżeli były walki, to między dzielnicami miasta, a nie między narodowościami. Zapraszamy na naszą wystawę, na wystawę prezentującą Wolne Miasto Gdańsk. Zapraszamy po to, żebyście Państwo poczuli atmosferę tamtego miasta, miasta, którego dzisiaj niestety już nie ma.